Kiedy czujesz ciało, przestajesz się bać, lękać. Ale jak to się dzieje? Bo w czuciu znika napięcie, bo twoje ciało nie potrzebuje napięcia, tylko obecności, świadomości. Bo jeśli znika jakby świadomość, to pojawia się lęk, bo lęk to jest poziom reakcji, czyli wchodzisz w dualizm, czyli jeżeli coś czujesz w swoim ciele, to zamiast to czuć, to ty zaczynasz się denerwować, napinasz, co to jest, czy mi już coś dolega, czy zaraz się nie pogorszy moje zdrowie. A jeśli zaczynasz wchodzić w czucie, w doświadczenie, to wychodzisz ze świata nazywania, tylko wchodzisz w świat doświadczenia. I ta obecność, ta świadomość bez reakcji naprawdę zaczyna twoje ciało, no, użyję tego określenia, uzdrawia. Bo świadomość, obecność zanurzona w twoje ciało po prostu uwalnia się od różnych napięć, od tego dyskomfortu. Tu nie trzeba nic robić nadzwyczajnego, wystarczy, że skupisz, jakby obdarzysz świadomością swoje ciało, zaczniesz czuć bez reakcji, bo to jest ważne, żeby nie reagować na odczucia, bo jeśli reagujesz na odczucie, nie ma przepływu. Jeśli nie reagujesz na odczucie, jest przepływ, jest uzdrowienie, jest uwolnienie.